Cześć moi widzowie, z tej strony ja, czyli Young Krzysiu i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Five Nights at Freddy's dwa. Zaczynamy dzisiaj noc trzecią. Dawno odcinka nie było z powodu, nie wiem jakiego, ale zaczynamy noc trzecia Five Nights at Freddy's dwa. Także co, widzowie, zostaw subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby żaden content się nie ominął. Łapeczkę w górę. W górę, dokładnie tak. No i co, napisz jakiś komentarz tam na dole i co, a my zaczynamy, wchodzimy do nocy trzeciej w Five Nights at Freddy's dwa. Zobaczymy, jak się tutaj będzie nam, to znaczy jak się będzie grało, jak, tam, jak, co tu się będzie działo w nocy trzeciej. Witam bardzo serdecznie. Już marionetka leci, marionetka leci, nie? Wyciszymy sobie Fungaja chyba. Niepotrzebny nam jest. Dobra, już się zaczyna, widzowie, już się zaczyna, nie? Kurde, no to szczerze może być taka, no nie za łatwa, nie? O, proszę. Możemy siedzieć na kamerach, na kamerach ile chcemy. Także spoko. O. Świecimy, świecimy i... No co, lecimy, lecimy. Niedługo też się pewnie pojawi odcinek z C S A. Z oczywiście, oczywiście albo z Shedaka, albo z Premiera. Też planuję zrobić kolejny opening kolejnych pojemników. Tylko trzeba mieć fundusze, tak, także no na razie zbieram pieniążki i co, no i może się odcinek pojawi za, znaczy za niedługo to nie, ale no, mam nadzieję, że się tak w miarę w miarę, w miarę nie za długo pojawi, tak, tak, żeby nie było to za dwa miesiące, tylko tak maksymalnie dwa tygodnie. Więc no trochę poczekamy z tym odcinkiem, no ale no i widzowie, no takie jest życie, tak, takie życie youtubera. Mm, mm. No i lecimy, kolejna faza leci, można powiedzieć, tak. Foxy. Pyk, pyk, pyk. O. No nie, to jednak ta, ta chyba ta trzecia jest, jest, ta trzecia noc jest w sumie w miarę łatwa. No jak widzicie, nie ma jakiegoś nie wiadomo jakiego poziomu, to już jest druga na razie. Znaczy na razie, no. Są takie fazy, tak, czyli... O ja P D. O nie. Przyszedł i śmieć, tak. Przyszedł ten śmieć.
Pery, pyk. Mm. Poszedł sobie. Tu, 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 tu. Druga i kolejna faza. Znowu Foxy. Nie ma chyba, no nie, no nie. Dobra, Bonnie jest po prawo. No ciężko, ciężko w sumie, żeby był po lewo, nie? O, znowu Foxy. Tere, pepere. Dobra, lecimy. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Chyba za pierwszym, ale nic nie mówię, tak, bo tak jest właśnie we FNAFach, że to nie można mówić. Jeszcze czwarto, tak. Nie, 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 znaczy nie jest to w sumie, no raczej to już robimy, tak. Znaczy nie wiem, nie wiem, nie wiem. Balloon Boy. Świecimy, wchodzimy. Pyk, pyk, pyk. I lecimy dalej. Foxy poszedł, okej. Okay. Tu jest tu Bonnie, jest tu Bonnie, jest tu Balloon Boy, jest tu Balloon Boy. Czy ktoś tu się ruszył? Yy, to jest chyba Chica albo Bonnie, nie wiem, nie wiem, kto tam poszedł. Kto tam siedzi? Chyba Chica. O. Oni we dwójkę jednak. Już dwie kreski. Kurde, ty, jak to chodzi. O, piąta. Bonnie. A on jest zablokowany, więc na razie tak sobie nie przejdzie. Znaczy, nawet jakby tam miał przejść, to i tak ciężko by było. Bo przodem to mi chyba nie może wyjść z tego, co kojarzę, ale nie wiem.
Raczej win. O! Co jest dziwne. Nie wiem, ile to zostało. Wy też nie, nie, wie- nie wiecie pewnie, bo licznika nie daje. No bo to bez sensu do tego nawet tak liczniki, nie? Tak mi się osobiście wydaje, że to bez sensu, ale no. O! Szósta A M, wy, szósta A M wybiła, także... No co, yy, dziękuję wam za oglądanie yy, nocy trzeciej w Five Nights at Freddy's dwa. Jesteśmy znowu chyba tym Freddym. What the fuck? Yy, no co, widzimy się, widzowie, w nocy czwartej lub, lub po prostu w następnym odcinku. O kurde! Ej, tego nie wiedziałem, że to tak jest. Uhu. Yy, widzimy się w nocy czwartej, widzowie, albo w następnym odcinku. Także co, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby żaden content się minął. Łapeczkę w górę, no i co? Do następnego odcinka. Trzymajcie się, siemano.